Palawan był dla nas niesamowicie łaskawy.
Panglao.
Kurwa! Dobra, Marek, Panglao, no.
Panglao było dla nas bardzo hojne, łaskawe e, i, i ekskluzywne.
Ekskluzywne.
E, nie będziemy płakać, bo najlepsze jest wciąż przed nami. Do ostatniego dnia jesteśmy podekscytowani tym, co kolejny dzień nam przyniesie. Mamy przed sobą naprawdę wiele przygód, yy, około dwadzieścia cztery godziny z własnego wyboru podróży do następnej destynacji.
Ty, ale myśmy kurwa do Tajlandii jechali szesnaście godzin.
Z Panglao wyjeżdżamy. E, kierujemy się w tej chwili ekskluzywnym maryjkowo-jezuskowym e, minivanem do portu w Tagbilaran, gdzie czeka na nas równie ekskluzywny e, prom typu ferry.
Tak.
Mamy nadzieję, że klimatyzowany.
Prom typu.
E, mamy numerowane miejsca, więc jest spora szansa, że się na niego dostaniemy.
No i co tam, kierowniku? Stałeś w tamtej kolejce, a teraz stoisz ty?
Stary, oni specjalnie robią e, więcej miejsc pracy, żeby móc dać zatrudnienie.
No dobra, ale co ty tam nie załatwiasz w tamtym okienku?
My mamy bilety kupione już dawno temu, tak? trzy cztery dni temu i, i mamy nawet przyporządkowane miejsca, ale nie.
No tak. No tak.
Tu jest oddzielne okienko, gdzie, gdzie, gdzie te miejsca tak oficjalnie nam e, przyporządkowują i to jest powód do następnego wydrukowania.
No. Nadają. A, czyli to ci wydrukowali teraz, tak? No.
A to jest okienko, gdzie się płaci, płaci jeszcze trzydzieści tych, tych synów, e, to się nazywa entrance fee.
Ten co? A to czemu do biletu nie doliczyli?
No to jest oddzielna firma, to jest six. Yes, ma'am.
Ty, kolejne jakieś kwitki nam dać.
No, kupujemy, wymieniamy papierki na papierki. To nie jest koniec pewnie e, opłat, e, wrażeń i doświadczeń, także idziemy, e, idziemy dalej e, patrzeć, co nas czeka. Tak jak mówiłem przed chwileczką, ja, ja powinienem się ugryźć w język, bo zapłaciliśmy kolejne trzy stówy, się okazuje, że bagaż nie jest wliczony w cenę biletu, która cena wcale nie jest jakaś taka malutka, nie?
Tak jest. To po ile były te bilety?
E, po, o, po dziewięćdziesiąt, po dziewięćset? Po dziewięć, po dziewięćset lokalnych sukinsynów, czyli no, no,
Osiem stów, tak? Czyli to dziewięćset plus stówę za bagaż, tak?
tak.
I trzydzieści opłata portowa. I proszę, pan z, z półautomatem. Płyniemy promem czterdzieści cztery kilometry na godzinę. To jest Maras ile?
Tools kalkulator czterdzieści cztery podzielić przez jeden przecinek osiem sześć, około dwudziestu czterech węzłów na...
Wzięliśmy taksówkę z portu. Kosztuje nas na lotnisko osiem stów, z czego kierowca już dwie stówy musiał oddać klientowi, który...
Na, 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 nagabywaczom tym.
Tak, tak. I jeszcze mało tego od nas chcieli kasę.
Naganiaczom.
A w ogóle zaczęli dyskusję od półtora tysiąca, także...
Jak półtora tysiąca, można za osiemset, proszę.
Tak. Dotarliśmy na lotnisko w Cebu. Idziemy do bankomatu. Po czym spróbujemy znaleźć bramkę, w której mamy się wejść, się tęsknię. Mamy bagaże do nadania. No i dostaliśmy się do samolotu. Śmigam w tej chwili. Miałem obawy, czy mnie wpuszczą z moim bagażem, ale nie stwarzali żadnych problemów. Nic nie pytali nawet, tylko po prostu wpuścili. No, witajmy na Filipinach. Jak się leci samolotem, to trzeba mieć maskę. No i dolecieliśmy do Puerto Princesy. Jest ciemno, z buta, z buta idziemy do budynku. No i cyk. Nie mogło się obejść bez przygód. Złapaliśmy kapcia. Na szczęście przy małej prędkości, więc przymusowa przerwa.
Po dwudziestu czterech godzinach podróży już nas nic nie zdziwiło. Nawet wybuch dwóch opon, jedna po drugiej na dosłownie dwadzieścia kilometrów od celu. Pan kierowca szybko ogarnął zastępstwo, a my po niespełna godzinie mogliśmy cieszyć się rajskimi widokami El Nido. Jak widać, przeżyliśmy i jesteśmy szczęśliwi, choć bardzo wyczerpani. Do następnego odcinka Zobaczyć świat strzała.